A jeżeli mamy wybrać środek alkoholowy do dezynfekcji rąk, nasze doświadczenia na dzień dzisiejszy, no, każdy ma bardzo bogate, ale drodzy Państwo, musimy sobie zdać sprawę, czy odpowiedzieć na pytania, jakie kryteria, jakie są wymagania co do bezpieczeństwa środka dezynfekcyjnego i na co należy zwrócić uwagę, abyśmy mówili o tym, że używamy najbezpieczniejszego rozwiązania, czyli przede wszystkim rozwiązania, które nie dość, że eliminuje ryzyko, jakim jest koronawirus i transmisja tego koronawirusa, ale przede wszystkim, że środek, którego używamy, będzie bezpieczny dla nas samych jako użytkownika. Czyli przede wszystkim ten produkt musi spełniać podstawowe wymogi formalne, czyli przede wszystkim musi spełniać definicję produktu biobójczego zgodnie z odpowiednimi przepisami. Musi być do tego przeznaczony, czyli w tym momencie mówimy o produkcie, który jest dedykowany do dezynfekcji rąk higienicznej, a szczególnie, ale również i chirurgiczna dezynfekcja rąk może obejmować tą grupę produktów. A bardzo ważne jest, abyśmy mieli dostawcę substancji chemicznej, jak i samą substancję chemiczną pewną, certyfikowaną, sprawdzoną, z wiadomego, zaufanego źródła. I rzecz, która jest niebywale istotna w tym momencie pandemii, to jest, drodzy Państwo, przede wszystkim udokumentowane działanie mikrobiologiczne wobec drobnoustrojów, które chcemy eliminować, a co za tym idzie, muszą być spełnione odpowiednie normy europejskie, które potwierdzają tą skuteczność mikrobiologiczną. Jeżeli dany produkt, którego chcemy używać, czy używamy, czy się zastanawiamy nad kupnem jego, a ma być używany, musi spełnić te warunki i musi być zarejestrowany w Polskim Urzędzie Rejestracji jako produkt biobójczy, który jest dopuszczony do obrotu i możemy go w sposób, można powiedzieć, legalny nabyć, bezpieczny użytkować, a który będzie stanowił odpowiednie zabezpieczenie dla nas, dla naszego zdrowia.